Coraz więcej niepokoju na rynku aptecznym wywołują ostatnie decyzje inspekcji farmaceutycznej dotyczące cofania zezwoleń aptekom za nieprawidłowości przy realizowaniu zapotrzebowań na leki dla podmiotów leczniczych. Na portalu mgr.farm pisaliśmy niedawno, że to obecnie najczęstsza przyczyna cofania aptekom zezwoleń. Okazuje się, że właściciele aptek, które z tego powodu zostały zamknięte, założyli Stowarzyszenie Poszkodowanych Zamknięta Apteka. Chcą nagłośnić problem, wskazując na ich zdaniem niekonsekwencje i nieprawidłowe działania inspekcji farmaceutycznej. Główny inspektor farmaceutyczny w odpowiedzi na te zarzuty twierdzi, że zapotrzebowania przez lata były sposobem na wyprowadzanie leków z Polski przez odwrócony łańcuch dystrybucji. Apteki, które obecnie tracą zezwolenia, to te, które świadomie uczestniczyły w tym procederze i zbywały w sposób nieprawidłowy hurtowe ilości leków. W latach 2024 do 2025 GIF wydał 30 decyzji cofających aptekom zezwolenia z tego powodu. Kolejnych 60 takich postępowań jest w toku. Zdaniem stowarzyszenia zagrożonych działaniami inspekcji może być jednak nawet 7 tysięcy aptek. W tej sprawie głos zabrała także Naczelna Izba Aptekarska, która odniosła się do argumentacji i interpretacji przepisów przez głównego inspektora farmaceutycznego. Samorząd zawodu farmaceuty stoi na stanowisku, że z przepisów nie wynika to, co twierdzi GIF, jeśli chodzi o odpowiedzialność apteki czy osoby realizującej zapotrzebowanie. W ocenie Naczelnej Izby Aptekarskiej za leki umieszczone na zapotrzebowaniu i ich dalszy los odpowiada osoba wystawiająca zapotrzebowanie, a nie je realizująca.